Hej widzowie, dzisiaj będzie y, film związany z haulem urodzinowym. Akurat będzie haul urodzinowy, gdzie wam zaprezentuję trzy prezenty, y, ale to będzie dopiero y, ten film akurat się pojawi dopiero później, więc y, to będzie dopiero część pierwsza, a jeszcze będzie część druga z haulu urodzinowego. Więc sobie zacznijmy od pierwszej paczki. Zanim zaczniemy, tutaj właśnie będzie unboxing pierwszych trzech paczek urodzinowych prezentów, jak to e, każdy nazywa. Więc e, sobie zaczniemy od pierwszej paczki. A sobie weźmiemy pod uwagę tą pierwszą paczkę, którą tutaj mamy. Więc pierwsze co mamy, to już tutaj wam wyciągam. To mamy słodkości, jakieś różne słodycze w pierwszej paczce, jakieś kinderki, nie wiadomo co imersji. Tak się to prezentuje. No i jeszcze w tej paczce było dość coś fajnego, a mianowicie ręcznik z motywem Lego. Więc, tak się prezentuje pierwsza paczka. No to sobie teraz przejdźmy do y, kolejnego prezentu. A w drugim prezencie, jaki to będzie, to będzie taki. O. No, w drugim prezencie mamy Milkę akurat i też mamy kopertę, gdzie tutaj się znajduje w sumie sto złotych tylko. Z, tyle z drugiej paczki. No i trzecia, trzecim prezentem, e, jakie to będzie, będzie ten oto największy. O.
No i już Wam tutaj pokazuję, co to będzie. Jeszcze były perfumy w tej paczce, w tym prezencie, ale tutaj mamy w tym prezencie e, mamy paczkę, gdzie tutaj sobie już otworzymy ją. Czekajcie. Mm. Czekajcie sobie to tak zrobimy. O, tak sobie to zrobimy. Sobie tak to wyciągniemy. No i tutaj jest y, zestaw Lego o, o numerze katalogowym. Już Wam pokazuję, jaki to numer katalogowy. siedem sześć dziewięć zero osiem Lamborghini Countach. Więc tutaj mamy Lamborghini z serii Speed Champions. Białe Lamborghini, która recenzja będzie dopiero po tych haulach urodzinowych. Więc yy, tak się prezentuje. A więc to yy, wszystko. Więc to już będzie wszystko z tego materiału. Do zobaczenia w drugiej części haulu urodzinowego oraz w przyszłych materiałach na tym kanale. Cześć!